Cztery i.
Panie Janie,
W poniedziałek dwudziestego czwartego października w Szkole Podstawowej w Tuszynie odbyły się warsztaty muzyczne w ramach projektu Most the Music, zorganizowanego przez Fundację Most the Most. Adam Sztaba, uznany kompozytor oraz dyrektor artystyczny projektu, poprowadził dzisiejsze spotkanie z młodymi uczestnikami.
Fundacja Most the Most e, współpracuje z nami przy pierwszym projekcie, jakim jest renowacja Pałacu w Kiełczynie. E, I dzięki temu nasze drogi gdzieś tam się zeszły. Kiedy rozmawialiśmy również o potrzebach, na jaki cel przeznaczyć ten obiekt, szczególnie w kontekście takich usług publicznych, to też wzorem innych projektów, które realizowane są na całym świecie, jeden z pomysłów dotyczących organizacji pracy z dziećmi, z młodzieżą, tu na konkretnym przykładzie chóru. Jeden dwudziestopięcioosobowy chór w gminie Dzierżoniów i trzy w innych gminach w Polsce. Te zajęcia są prowadzone przez lokalnych animatorów, mających oczywiście odpowiednie przygotowanie i uprawnienia, ale to co najciekawsze, do pomocy przyjeżdża pan Adam Sztaba. On pokazuje, jak pracować głosem, pokazuje współpracę przede wszystkim w tych chórach. To jest na pewno duże wydarzenie dla nas i dla naszych dzieci, a jak to zostanie jeszcze zwieńczone przepięknym koncertem w czasie wakacji i warsztatami z tymi dziećmi, to na pewno będzie zapamiętane na całe życie.
Nasza fundacja, Fundacja Most the Most, została powołana przez Bank Gospodarstwa Krajowego po to, aby właśnie w lokalnych społecznościach budować poczucie wpływu, budować zaangażowanie społeczne i tworzyć mosty, bo nasza fundacja nie bez kozery nazywa się Most the Most. Pierwszy, pierwszy człon naszego, naszej nazwy właśnie dotyczy mostów, czyli my łączymy pokolenia, łączymy przedstawicieli różnych kultur, różnych grup społecznych. Także ten program, który nazywa się Most the Music, to jest kolejny krok, jeżeli chodzi o współpracę naszej fundacji z gminą. Dzisiaj właśnie spotykamy się przy okazji wizyty pana Adama Sztaby, który zgodził się przyjąć rolę dyrektora artystycznego nad naszym projektem Most the Music. No i teraz dzieci właśnie śpiewają, prezentują swoje wspaniałe umiejętności wokalne, a program rzeczywiście przede wszystkim ma dawać radość, ponieważ to nie jest żaden program talentowy, to nie jest żaden, żaden talent show, tylko my uznaliśmy, że to jest wspaniała okazja, żeby dać dzieciom trochę radości. Program Most the Music trwa od września do czerwca, czyli przez cały rok szkolny. Dzieci śpiewają. W pilotażu bierze udział cztery gminy, wobec czego mamy cztery chóry po dwadzieścia pięć osób. Zwieńczeniem tego projektu będzie wspólny obóz wakacyjny. Zaraz po tym, jak dzieci odbiorą świadectwa, zaprosimy je na obóz. Bardzo się cieszymy, że pan Adam Sztaba przyjął od nas propozycję współpracy. Jest to niezwykły artysta i też ze wspaniałym podejściem do dzieci. To jest dla nas niezwykłe doświadczenie i myślę, że każdy skorzysta, i dzieci, i pan Adam, i my. Takie wydarzenia naprawdę generują potężną dawkę bardzo pozytywnych emocji.
Ja lubię bardzo dzieci. Sam mam wesołego sześcio i półlatka w domu, który też rozpoczyna swoją przygodę z muzyką i, i, i wiem, Czy wyczuwam, co, co może dzieci bawić i co ich zaciekawia, a co staje się szybko nudne, więc starałem się te ćwiczenia trochę tak dopasować, ale też improwizować, bo, bo ja nie przygotowuję się jakoś specjalnie przed tymi spotkaniami, tylko badam sytuację. Przede wszystkim zależy od tego, co zaśpiewają, bo najpierw wykonały trudne utwory, naprawdę dwa kanony, które wymagają naprawdę dużego przygotowania i mimo krótkiego czasu wykonały je świetnie, i jedną kolendę, też niełatwe opracowanie. Także byłem naprawdę pod dużym wrażeniem. A wszystko po to, żeby te dzieci uwrażliwić po prostu, żeby niekoniecznie myśleć o nich w kategoriach studiów wyższych i zagraniu w filharmonii kiedyś, tylko po to, żeby powstało czy zrodziło się nowe pokolenie melomanów, bo myślę, że tego potrzebujemy. Ja jestem stałym bywalcem oczywiście filharmonii najczęściej i ja widzę głównie siwe głowy. Ja bardzo się cieszę, że emeryci chodzą na koncerty, bo też to jest potrzebne wszystkim, ale chciałbym młodych ludzi. I ja traktuję te warsztaty też trochę tak, żeby wskazać tym młodym ludziom elementy, na których można byłoby oprzeć przyszły gust, smak, nie wiem, jakieś połączyć swoje losy właśnie z przychodzeniem na koncerty, żeby się tej muzyki nie bać po prostu, bo ona jest naprawdę ważna. Ona nas uwrażliwia tak jak kontakt ze zwierzętami, tak jak kontakt z rozmaitymi dziedzinami, tak jak pływanie, sport, matematyka. To muzyka jest jedną z tych dziedzin, która nas kształtuje. Te spotkania, które, które prowadzimy, doprowadzają do czerwca, kiedy to po zakończeniu roku młodzież wyjedzie na warsztaty i wówczas zjadą się cztery chóry, które nadzorujemy w tej całej akcji. No i te cztery chóry poznają się, będą uczestniczyły w warsztatach przez te pięć sześć dni, przyjadą rozmaici mistrzowie, nie tylko chóralistyki, ale też instrumentaliści. No a na koniec koncert, na koniec koncert z udziałem tych czterech chórów. Ja będę miał wielką przyjemność zawiadywać orkiestrą, która również się pojawi na scenie i wspólnie z tymi młodziutkimi chórzystami, chórzystkami wykonają ten koncert. No myślę, że to będzie wzruszające, będzie to bardzo piękne, emocjonalne wydarzenie, nie tylko dla rodziców, myślę, że dla wszystkich, którzy tam się wtedy udadzą. Postaramy się, żeby był też streaming, postaramy się, żeby to zarejestrować, no bo to jest coś, co, co powinno zostać na lata. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Dzierżoniów. Z wielką przyjemnością wpadłem do Państwa po raz pierwszy w życiu i zobaczyłem piękną okolicę, ale przede wszystkim cudowny, zdolny narybek, który próbuje muzykować, śpiewać i robi to naprawdę świetnie. I będę tu wpadał. Taki mam plan przynajmniej co jakiś czas. Pozdrawiam, dużo zdrowia, Adam Sztaba.